Cześć wszystkim, witam was, moi drodzy, gorąco i serdecznie. Z tej strony YOUCAN, przed nami już dwudziesty trzeci odcinek z levelowania konta w Total Battle. No i dziś, moi drodzy, mamy Blaszaka. Ktoś zapyta, po co po, po raz kolejny będę poda-, pokazywał Blaszaka? No z dwóch powodów, bo będę grał na dwa fronty. Z jednej strony będę się tutaj levelował zgodnie z odcinkami i będzie to mój pierwszy atak na Blaszaka, który chcę zrobić z wami na odcinku, kiedy już mam na sto procent G pięć, moi drodzy. A drugi powód oczywiście jest taki, że na drugim koncie będę pilnował tego Blaszaka, żeby go ewentualnie starać się ubić. I tu mam nadzieję, że też silni gracze pomogą, że tego Blaszaka pokonamy. Moi drodzy, tak w ogóle dotarło do mnie właśnie, jak mam ogromny rozwój przez tydzień czasu. To jest coś niesamowitego. Sami możecie to, moi drodzy, ocenić, bo kiedy robiłem tydzień temu Blaszaka, oj, źle przyspieszyłem, no czasem się człowiek zagapi, jak za dużo gada. Kiedy, słuchajcie, robiłem tydzień temu Blaszaka, miałem G cztery, stuprocentowe G cztery. Bo po, po Blaszaku był Ragnarok, jak widzieliście, tam nawet chwilowy taki szybki live robiłem, gdzie jeszcze, jeszcze nie mogłem wejść na to, na to G pięć, bo mi tam brakowało punktów, a na dzień dzisiejszy, dokładnie wczoraj to się stało, po pierwszym przyzwaniu Blaszaka już uzbierałem punkty na ostatni poziom armii G pięć, czyli na gryfy. I w tym momencie, moi drodzy, mogę zresztą wam pokazać, żeby nie było, że ściemniam, chociaż w armii i tak to zobaczycie, ale proszę bardzo, jest odblokowane nawet już jedną technologię w kierunku G sześć, czyli koszt szkolenia gwardzistów też odblokowałem. No zobaczymy, na ile mi się uda tu punktów uzbierać i muszę się mocno zastanowić, czy pójdę w kierunku G sześć, czy trochę tam coś niecoś jeszcze zrobię skryptami, no bo jak wiecie, no trochę te technologie muszą ze sobą po prostu współgrać. Ostatnią armię, moi drodzy, szkole, muszę tutaj im napisać, czy są gotowi na Blaszaka. Także to będzie, moi drodzy, no coś niesamowitego. E, moi drodzy, to będzie coś e, niesamowitego. A oczywiście im napiszę Record video. Stałe hasło dla, stałe hasło, moi drodzy, dla naszych przyjaciół z klanu. Tu myślę, że go przy wodzie możemy po, przywołać. Będzie taka fajna miejscówka. Tutaj taka jakby odcisk trochę łapy wygląda ta woda, więc myślę, że go tutaj przy wodzie możemy, moi drodzy, przywołać. Cały czas, jak widzicie, też klikam przyjaciołom z klanu pomóż, aby mogli sobie armię, moi drodzy, jak najbardziej wyszkolić. No tutaj już nie ma czasu, cały dzień mogłem to robić, ale dziś byłem trochę niedostępny, musiałem parę spraw zrobić, dlatego też i odcinek nagrywam troszkę później. Wiadomo, że gra jest tylko grą, ale świat realny też jest bardzo ważny. No i zobaczcie, tutaj mam gryfy. Nie wiem, wolę zrobić, widzowie, to na zapas. Yy, tak chciałbym koło czterech ataków przeprowadzić. Mam nadzieję, że mi się uda. Mamy o tyle te, ten plus, że, że nasz blaszak, moi drodzy, ma dość dobry czas. Yy, Wczoraj jeden taki próbny atak, słuchajcie, z drugiego konta zrobiłem, żeby się przekonać mniej więcej, ile tutaj jestem w stanie punktów zbić i czy jestem w stanie pomóc. Faktycznie, jak tam raz troszkę, troszeczkę go nadszarpnąłem, to, no to przyjaciołom z klanu później już było łatwiej. Dlatego tutaj jestem w tej topce. Do dzisiaj też uderzę z drugiego konta, jak najbardziej tak, bo blaszak staje się, moi drodzy, coraz silniejszy. Ja wam też to wytłumaczę. Wy sobie to wszystko możecie, moi drodzy, sprawdzić. Kiedy tutaj w blaszaka, kiedy jest wydarzenie, klikacie, tu jest takie info. Tutaj macie jego moc. dwa przecinek sześćdziesiąt osiem miliona. Porównajcie to z punktami, które dostajecie w blaszaku. To łatwo by było wyliczyć, ile razy byście musieli uderzyć. Ale teraz zobaczcie, moi drodzy, jaka jazda się zacznie, kiedy blaszak osiągnie pięćdziesiąty level. Więc już przy pięćdziesiątym levelu to już stuprocentowe musiałoby być zaangażowanie wszystkich mocnych graczy, żeby każdy chociaż dwa trzy razy starał się w blaszaka uderzyć. Plus ci, którzy teraz mają G cztery, no mam nadzieję, że do tego poziomu uda im się zdobyć te przynajmniej G pięć. Bardzo mi też zależy, że ci, którzy mają G pięć, żeby weszli na G sześć. Także tak, moi drodzy, to będzie mój cel do pięćdziesiątego poziomu blaszaka, aby te G sześć osiągnąć. Yy, więc, no moi drodzy, no musimy, musimy zwiększać poziom armii, bo w pewnym momencie jako drużyna nie damy, nie damy, moi drodzy, tego rady pokonać. Nie, nie, nie damy rady pokonać, jeśli, jeśli po prostu nie będziemy się mocno tutaj sprężali, żeby się rozwijać, żeby do, dogonić tych silniejszych graczy. Dlatego ja zobaczę, Behemoth jest, więc myślę, że on tam może raz symbolicznie musknąć tego, tego blaszaka, więc dam mu taką możliwość, żeby to zrobił, moi drodzy. Aha, jeszcze wam szybko powiem, ale mam nadzieję, że się nie rozgadam za bardzo, bo mamy, jestem w szoku, moi drodzy, jak, że oglądacie jednak moje odcinki do końca, za co wam jestem mega, mega wdzięczny. Czekajcie, ja muszę tutaj sobie na chwilę, na chwilę się na ekranie nic nie będzie działo, bo muszę na drugim koncie przywołać blaszaka. Natomiast, moi drodzy, co jest takie bardzo ekscytujące, bym powiedział, to to, że tu pod lasem go przywołamy, gdzie, gdzie ostatnio. E, także, moi drodzy, mm, ekscytujące jest to, że pisaliście do mnie w sprawie... Jest, blaszak przywołany. No to lecimy, moi drodzy. E, ekscytujące jest dla mnie to, że pisaliście w sprawie tej mojej propozycji ze złotą przepustką, żebym komuś chętnie ufundował tą złotą przepustkę. Tak, moi drodzy, zgadza się i kilka osób z klanu po pierwsze napisało, co jest w ogóle no, pozytywnym szokiem, moi drodzy.
Pozytywnym szokiem jest to, że kilka osób z klanu napisało, że dadzą radę sobie tą przepustkę kupić. Jeśli bym chciał komuś ufundować, to, to żebym wybrał komuś, komu, e, komu, komu się bardziej to przyda. Także moi drodzy, no co mogę wam powiedzieć? Niesamowita to jest sytuacja, słuchajcie. Czekajcie, ja się tu muszę teraz skupić. To jest tysiąc, to tych też tysiąc. Tych też powinno być tysiąc. A tych dwa tysiące. Dobrze, że już mogę cyferkami operować bez klawiatury numerycznej. tysiąc, to tych musi być pięćset. No to wtedy tu by wychodziło, że tych tylko pięćdziesiąt. No nie, no tych to może gryfów damy sto. Ile może? Ojej. Ojej, Kleopatra nam levelowała, widzowie. To nie takie hop siup teraz, widzicie. Muszę nowe cyferki sobie... Nowe cyferki muszę sobie, słuchajcie, podobierać z armią, bo Kleopatra mi mocno levelowała. I jak widzicie, się robią jaja. siedemset pięćdziesiąt, no to tu wtedy będzie siedemdziesiąt pięć. No dobra, damy sto pięćdziesiąt, już mi się nie chce, słuchajcie, ustawiać, widzowie. Nie chce mi się ustawiać, ja z drugiego konta póki co nie będę mu, nie będę mu na razie z drugiego konta, widzowie, tutaj uderzał. To jest mój pierwszy atak, słuchajcie, w historii mojej gry. Tutaj oczywiście jak najbardziej pierwszy atak na G pięć, takim stuprocentowym G pięć. Także jestem ciekaw, jaki wynik. Wyniki, słuchajcie, się podwoiły, co jest oczywiste, bo jest armia silniejsza. Jak widzicie, armię całą usuwamy, wskrzeszamy tylko potwory i smoki. No troszkę tutaj zejdzie tego, tego złota, także na cztery ataki jeszcze mi starczy tego złota, a później znów będzie oszczędzanie, widzowie. Później znów będzie oszczędzanie. Ile punktów? Ile punktów? trzy tysiące. No to już wam muszę powiedzieć, że trzy tysiące punktów to już robi robotę, nie? To już robi robotę, ale czemu mi, czemu mi Kleopatra nie, nie awansowała, tego nie wiem. Patrzmy dalej. Cyferki zostały zapamiętane. Niech tak będzie, widzowie, nie będę zmieniał. To my sobie w takim razie szybko gryfy bitewne. A dobra, niech się jeszcze szkolą, póki się nie skończyły. Na cztery szybkie ataki. Na razie z drugiego konta nic, moi drodzy. O, pościg za peletonem, widzicie. Może tutaj się, kto wie, może mi się uda sto pięćdziesiąty level w triumfalnym zdobyć i wtedy bym kafelki Kleopatry kupił w tym sklepie. Patrzcie, cały pościg zamknąłem, ale numer, widzowie, ale numer jest. sto osiemnasty poziom Kleopatry, także jak widzicie, idzie to cały czas ładnie do przodu. Emocje jak na grzybach. <laughs> Także moi drodzy, w ogóle naprawdę bardzo chciałbym podziękować tym z was, którzy do mnie pisali, bo właśnie tutaj przywoływałem i nie dokończyłem myśli. Słuchajcie, mówiłem to pod koniec odcinka, a wy pisaliście, że, że tak, tak, jak najbardziej oglądacie odcinki do końca, żebym mógł komuś tą złotą przepustkę ufundować. I teraz tak, dwie osoby, moi drodzy, które do mnie napisały, no to, no to proponowały, że mogą zrezygnować, bo po prostu, że ich stać na to i żebym po prostu przekazał to komuś, komu to się może bardziej przydać.
Yy, ale dostałem jeszcze, moi drodzy, dwie wiadomości od osób, które zaproponowały, że mogą też taką złotą przepustkę aktywnemu graczowi kupić, czyli w sumie to by były no, no coś niesamowitego, widzowie. To jest dla mnie niesamowite, że wy też tak chcecie tutaj pomagać. No dobra, no ja ta armia, no czekajcie, postaram się, mamy jeszcze trochę czasu, zróbmy trzy tysiące pięćset, no tu nic nie zmienimy, dobra, to dajemy tak, specjalistów będzie mniej, cztery tysiące, cztery to będzie mój ostatni atak. No to wtedy tutaj dwa tysiące, zobaczymy, czy się statystyki zmienią. Aha, bo tutaj już, oj, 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 oj. To czekajcie, to tych dajmy tysiąc pięćset specjalistów, dwa tysiące, tych bym chciał dać też dwa, no nawet nie wejdzie mi. Kurde, tysiąc czterysta jeźdźców. Tych bym chciał dwa tysiące, no ale tych bym musiał wtedy tysiąc. No to jest dupa Jasia, widzicie, to nic nie zmienimy. Musi zostać jak jest. Ewentualnie możemy zrobić trzy tysiące pięćset, trzy tysiące pięćset, zostawmy dwa tysiące, dwa tysiące, nie wiem czy wtedy tysiąc i tych, o. Tak zrobimy trochę inne statystyki. czternaście minut do końca, są silni gracze, pilnują, także bardzo wam panowie dziękuję. Widzę, jest Fiona, Behemoth. Możecie, no bo nie słyszycie mnie, może, może któryś z was w myślach. Ja nie chcę z drugiego konta, słuchajcie, uderzać póki co. Chociaż raz mógłbym go tam troszkę nadszarpnąć. Raz bym mógł go troszeczkę, widzowie, nadszarpnąć, ale chciałbym też, żeby widzowie, oczywiście jacyś tam gracze słabsi mieli możliwości po prostu go uderzyć. Zaraz zobaczymy, ile zdrowia, zaraz to napiszemy, moi drodzy, na czacie, ile on ma zdrowia, słuchajcie, bo to jest dość istotne, ile on ma zdrowia. O, widzicie, nawet tutaj jeszcze będę musiał kolejne ataki zrobić, no może jeszcze jeden mi się teraz uda. Ciężko idą punkty do tych trzynastu skrzynek. O kurde, siedemdziesiąt jeden procent zdrowia. Jeden silniejszy z Clouda, zdrowotności wskazany. Dobra, spróbujemy go troszeczkę nadszarpnąć, widzowie, z drugiego konta. Minimalny atak postaram się zrobić z drugiego konta. No, zobaczycie, czy ubędzie trochę. A minimalny strzał dlatego, żeby... Już wam tłumaczę, moi drodzy, dlaczego ma być taki strzał. Otóż dlatego, żeby gracze słabsi w tym momencie mieli słabszego blaszaka, a co za tym idzie, no większe szanse, wiadomo, na, na zdobycie punktów. No raczej tu mam armię już dobraną, no nie będę kombinował. Nie wiem, czemu mi tutaj coś w tej Kleopatrze się, słuchajcie, popsuło. Aha, bo ja mam Helenę. Ja się mówię, co tu widzowie nie gra. Ja mówię, widzowie, co tu nie gra.
E, coś mi tu mocno nie grało. Dobra, dajmy szansę. Ile mamy tego zdrowia? Zobaczmy. czterdzieści jeden procent. Nie, to nie będę, widzowie, strzelał z... Czekajcie, bo wy teraz nie widzicie, co ja tu patrzę. Nie, to ja nie będę strzelał. dziewięćset tysięcy. To teraz proszę słabsze strzały. dziewięćset tysięcy, także... dziewięćset tysięcy mocy, no to już wiecie, ja bym uderzył, by, by spadło o trzysta tysięcy. Chciałbym sobie jeszcze... Zobaczmy, jakie prezenty. Moi drodzy, chciałbym może jeszcze zdążę armię wyszkolić. Armia, czego mi tu brakuje? Tu w zasadzie mi tak nie brakuje. W sumie mógłbym na jeden strzał jeszcze pójść. Gryfy mam. Słuchajcie, widzowie, specjalistów tylko nie mam. Co ja się będę szczypał? Idę jeszcze raz na strzała. Zobaczymy, ile punktów uzbieramy. sto dwadzieścia, sto czterdzieści, to już dwadzieścia osiem zostanie. No to już wielkich wyborów nie mamy. Aha, bo to nam się wszystko na full. No to tu trochę podwiększmy, trochę więcej gryfów. To już będzie armia taka na wykończenie, która nie ma oczywiście żadnych proporcji, widzowie, w tej chwili. Wszystko, co mam, wysyłam. Wszystko, co mam, wysyłam. Ile zdrowia? dwadzieścia sześć procent. No dobra, widzowie, dziesięć minut. Ten czas był dobry, bo gracze słabsi mogą sobie trochę postrzelać. Mogą sobie postrzelać i, i, i wiecie, fajna jest akcja, ale widać różnica jest, bo zobaczcie, moi drodzy, jeszcze mi tutaj na ostatnie przyzwanie z dwa strzały zostaną, żeby te trzynaście skrzyń odebrać, czyli no troszkę, jak widzicie, yy, troszkę trzeba postrzelać na poziomie G pięć. Nie patrzyłem jeszcze, moi drodzy, na sto trzydziesty dziewiąty, no to jeszcze trochę mi brakuje. Słuchajcie, do, no dziesięć poziomów mi brakuje do sto pięćdziesiątego. Cztery strzały dzisiaj oddałem. dwa tysiące, no tak między dwa siedem tysiąca, no bo tutaj armia była źle skonfigurowana, a trzy tysiące. Ile punktów? O kurczę, no to ładnie, punktów waleczności ładnie mi przybyło. Jakbym dał radę, widzowie, to bym jeszcze raz sobie strzelił, ale już mogę nie zdążyć, bo dziewięć minut i już blaszaka nie ma. Kto go tam ubił tak szybko? Przyznać się, panowie, kto ubił tak szybko blaszaka? Za szybko! Prosiłem, żebym słabsi nas... Słuchajcie, jeszcze raz wam coś udowodnię, moi drodzy. Dlaczego ja na to kładę taką presję? Jeszcze raz wam to pokażę, moi drodzy. Za szybko, za szybko. Mogliście dać więcej szans. Ja nie uderzałem, moi drodzy. Zobaczcie, kolejny blaszak ma trzy miliony mocy.
I teraz wyobraźcie sobie, że pięćdziesiąty level Blaszaka ma dziewięć milionów mocy. No i mając czterech, pięciu czy sześciu graczy ym, w klanie, no to ci, którzy teraz mają G trzy, no to go oni nie rozwalą. Ci z samych G cztery nie rozwalą. To zobaczcie mnie, moi drodzy, a tu by się wydało kto. O, mamy taką nagrodę, zobaczcie, ładnie, smoła, no to zaczynają nagrody już płynąć. To jeszcze nie jest to, co, co na wyższych levelach, ale słuchajcie, no ja wam chcę coś udowodnić. Zobaczcie, jeżeli ja tutaj zdobywam powiedzmy między dwa a trzy tysiące punktów, no to moi drodzy, załóżmy równa kwota trzy. No to trzy tysiące razy dziesięć strzałów to jest dopiero trzydzieści tysięcy. sto razy bym musiał uderzyć, żeby Blaszakowi wziąć trzysta tysięcy mocy. To jest w ogóle... Dlatego oczywistym jest, że gracze ci słabsi, nawet ci, którzy mają G pięć, jak najszybciej, moi drodzy, powinni wchodzić na G sześć dzięki Blaszakowi, czyli zbierać punkty, levelować, tak? Bo to no troszkę dłużej mogliśmy go. Mam nadzieję, że w następnym y, strzale uda się go troszkę dłużej. Y, tutaj ktoś za szybko strzelił. Bo to był jeden strzał, było widać mocny. No szkoda, panowie, panowie. Yy, nie zrobimy czterech blaszaków, bo za szybko, za szybko uderzą. Bo za szybko uderzą. No, Hektorowi, cieszę się Hektor, bo razy dwa masz lepsze wyniki i, i to jest, to jest fajne. E, także bardzo fajnie, gratuluję, liczby spoko, także spoko. No ale Hektor ma G sześć, czy tam G pięć, G sześć brał, no to okej, no to wiadomo. I właśnie dlatego też o to chodzi mi, nie, moi drodzy, żeby osoby, osoby, które mają te G sześć, mogły na G siedem levelować, bo wiecie, to jest, to jest w tej chwili bardzo ważne. Ale prezenty weszły, złota trochę weszło. No taki szybki dzisiaj odcinek, będziecie znowu narzekali, że za krótko. Ale cieszę się, cieszę się, bo widzę, że coś tam przybyło. Zostało nam jeszcze jedno, moi drodzy, przyzwanie na, na godzinę dwudziestą pierwszą. I myślę, że te dziewiętnaście minut tak jest ok. Trzy przyzwania, no to jest totalny maks, więcej nie, bo zobaczcie, kolejny blaszak już będzie miał, słuchajcie, trzy miliony. Jeśli te trzy rozwalamy, no to ja muszę na pewno z dwa strzały oddać, żeby, moi drodzy, te trzynaście skrzyń zdobyć, ale zobaczymy, czy tutaj oddam dwa, a może z drugiego konta coś oddam, czekajcie. Zobaczmy statystyki graczy, bo my mamy też konkurs, moi drodzy, w klanie. Proszę, Crazy Blondie jako pierwsza poszła. Okej, no ja nie strzelałem dzisiaj, Behemoth to może z dwa razy strzelił pewnie. No, tutaj Lex, no myślę, że no trochę dużo mocniejszych graczy strzelało dzisiaj, nie? Któryś, któryś z mocniejszych graczy musiał ustrzelić na końcówce tego. Szkoda, bo moi drodzy, no po to daliśmy duży czas, żeby, no nie wiem, przekazujcie to proszę, przekazujcie to. Któryś z panów tutaj, no nie idą punkty w parze, no nie idą, no.
No nie, no nie, no słuchajcie, bądźmy drużyną, zwracajcie uwagę, bo ja nie chcę tutaj teraz yy, do kogoś mieć pretensji, bo wiem, że wszyscy mają dobrze i są nam potrzebni gracze silni, żeby pilnowali tego, ale słuchajcie, po to robimy czas dłuższy, bo ja nie wiem, no zweryfikujcie, czy moje pojęcie, czy moje podejście ma jakąś, jakiś sens. Niech mocni gracze się tu wypowiedzą. Wiadomo, że każdy mocny gracz jednym strzałem rozwala tego blaszaka, ale naszym celem nie ma być tylko go levelowanie, ale levelowanie ludzi, bo tu jest jeszcze masa ludzi, którzy może teraz dopiero osiągają G cztery, ludzi, których awansujemy z G cztery na G pięć, ja sam skromny na G pięć, gdzie idę w kierunku G sześć. I dobrze wiecie, że przy trzystu ja wam to dokładnie jestem w stanie przeliczyć. No moi drodzy, no jeżeli mam trzy tysiące punktów na jednym ataku na G pięć, bo ja tu nie mam na przykład najemników, nie? No tam jest dosłownie co kot napłakał, większość to są tylko potwory i, i G pięć. No ale załóżmy, jest to trzy tysiące, no to sto ataków bym zrobił, e, no to, to, to jest dopiero trzysta tysięcy. Czyli żebym ja mógł, moi drodzy, takiego trzymilionowego blaszaka rozwalić, musiałbym zrobić tysiąc ataków. Wiadomo, że to jest niewykonalne, tak? Ale najprościej liczyć. A właśnie kolejny blaszak równe trzy miliony będzie mieć. E, także no. No dobra. No myślę, że tyle. Dzisiaj krócej. Dzisiaj krócej, szybka relacja. E, może jeszcze coś później dla was nagram, bo cały czas się tak dużo dzieje. Ja dzisiaj też naprawdę bardzo intensywny dzień miałem. Zwyczajnie jestem troszeczkę zmęczony, dlatego też i krótszy odcinek, ale chciałem właśnie jeszcze raz na koniec podziękować tym z was, którzy właśnie do końca odcinki oglądają, bo dzięki temu mo-, będę starał się komuś od nowego sezonu, czyli za te parę dni, tam ile te parę dni jest, za cztery dni, tam za pięć dni załóżmy, e, komuś tą przepustkę. No właśnie, za szybko nagrywałem i skomentowałem. Dobra, to tyle, moi drodzy. Y, zaraz będzie koniec video, record video. Także dziękuję tym wszystkim, którzy też chcą pomóc właśnie jakimś osobom, które w klanie, y, którym się ta pomoc przyda, które może no, nie mają tyle pieniędzy. Nie wstydźcie się, napiszcie na priv, nie będziecie publicznie wymieniani, nie, nie będę pokazywał, kto z was złotą przepustkę dostał. Po prostu w klanie ludzie będą widzieli, też nie będą widzieli, kto od kogo dostał, po prostu ludzie będą widzieli, że tą złotą przepustkę macie. A bardzo szybko to zweryfikują, że została ona przyznana, że, że, że powiem, żeby w tym czasie nikt nie kupował. Także tyle. Natomiast jeżeli kto komuś z was, a jesteś aktywnym graczem w klanie i, i ja bardzo chętnie tej osobie, której się to y, przyda, aktywnej, której naprawdę to pomoże, która by sobie sama tej złotej przepustki nie kupiła, z miłą chęcią yy, kupię. Nawet, yy, moi drodzy, no chociażby w podziękowaniu za to, że no tą stówkę myślę, że zarobię na, na tym, że oglądacie filmy do końca, do końca, że włączacie gdzieś tam, żeby one nawet w tle przeleciały i tam te parę reklam to jakieś grosze daje, ale, ale myślę, że stówka powinna się w ciągu miesiąca uzbierać, więc czemu mam się, moi drodzy, nie podzielić? Dlaczego by nie? To tyle, moi drodzy. No i widzimy się w następnym odcinku. Myślę, że już będzie coś dłuższego i bardziej konkretnego. Także trzymajcie się, moi drodzy, do następnego. Cześć!